Siema, z tej strony ja, Kolekcjoner kart Tomek. O, jak kamera mi spadła. Dzisiaj sobie zagramy w FIFA trzynaście karierę. Już akurat widzicie, że mi się film już... O, już przesyłam. A więc lecimy. A więc ta kariera Real Madryt chyba nie będzie, ale Borussia Dortmund. Tylko zobaczę, czy mam w ogóle taką karierę. Od tego trzeba zacząć. Tryb kariery, wczytaj karierę najpierw, zobaczmy. Mam. Ale nie mam kariery Real Madryt, więc otworzę sobie.
A więc to już. I, yy, i lecimy. O, już Real Castilla, ale my nie Real Castilla, tylko Real Madryt. Zawsze w mojej karierze Realem to Casillas jest rozchwytywany. Piąta, już piąta. A z Bielską Białą. Haha, dzisiaj nie zagramy w ogóle meczu.
Super. Y, y, transfery. Neymar Vidic jest do sprzedania, więc ja sobie go wezmę. To jest y, tam y, ja będę wiedział, jaka to liga. O, ta. Kurczę, nie mogę dokonywać teraz, bo muszę mecz wygrać. No, wygram mecz i koniec, i już nie będzie Vidicia. Aj, cholera jasna. No, chyba trochę cicho, cicho nie słychać, jak tam Danskowy napisał. Ja mam PlayStation Portable yy, trzy tysiące. No.
No nie mogę. Czemu jest na gracza? E, I... Czekajcie, drzwi zamknę. Albo i nie zamknę. Bo już zostały zamknięte. Właśnie. Jaką ja mam skalę trudności, nie wiem, ale gram. Chyba początkujący, z tego co wiem. Sobie kiedyś sobie, kiedyś byłem słaby, jeszcze grałem na początkującym Fifie trzynaście. Już w czternaście gram na legendarnym chyba. Nie wiem nawet. Czysty ślizg, nie ma karnego. No, jajaj, broni Iker Casillas. Jezu, Pepe jeszcze łysy był, teraz to jak ma włosy, to nie mogę się przyzwyczaić, że był kiedyś łysy. Di Maria, Di Maria, Di Maria. Di Maria i nie strzeli pierwszej bramki w tym sezonie dla Realu Madryt. Ronaldo, on może to strzeli, nie strzeli. Eh, dobrze, już mówię głośniej. Alvaro, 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 broń Casillas, dobrze Casillas.
O, wiem, co się pobawię.
Ciszej.
Coś fajnego.
Ciszej. No i bramka, no już szans nie miałem. Alvaro, wiedziałem, że jak nie, bo jak będę chciał jednym zawodnikiem strzelić bramkę, to będę je tracił.
Dobra, Ronaldo, ty lecisz to odrobić. Ronaldo, Ronaldo, kurde mać. By... No nie! No nie! Kurde, Ronaldo, ty idioto! No jeszcze faul, będzie żółta kartka, tak? E, I właśnie. I właśnie, właśnie, właśnie. Lecimy z tym koksem. No, będą gierki na P S P. Bo PlayStation niestety nie mam. Ale na P C mam gry. Niestety ja mam Camtasia Studio osiem i Action na nagrywanie pulpitu, ale ja tam nie mam głosu, a skonfigurowałem te programy. Mówię, nie słychać. Inni mówią, mój kolega nie ma w ogóle mikrofonu, a mówi, to wszystko słychać. Naprawdę nie ma mikrofonu. Kamil Pacynko. Bandicama ma bez głosu akurat ściągnął, ale nie ma głosu tam. No nie, ja nie mogę. Start. Jeszcze P S P mi spadło. Jakie to jest wkurzające. Wkurzające. Pepe. Arbeloa. Ronaldo. Özil. Gdzie ja mam Benzemę? Ronaldo. Ronaldo wychodzi na atak. Ronaldo, Ronaldo jeden jeden. Gol! Ronaldo! Pięknie, pięknie, pięknie! Będę krzyczał, ile będę chciał. A więc leci, dawać, dawać. Popatrzcie na tego przepięknego gola. I ciszej. Boże, co ja gadam? I fajnie, fajnie, fajnie. Na koniec połowy. Bramka do szatni. Ale mi bramka do szatni na jeden jeden. Śmieszne, no nie? No nie, no będzie bramka do szatni. Nie będzie bramek do szatni. Ojej. Poprzeczka. Özil, ty nie, ja nim chyba nie strzelę, bo ma taką brzydką twarz. Siemka, z tej strony jak Marcelek.
A więc dalej. O kurczę, ja zaczekajcie. Nie. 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 To wszystko do usłyszenia na razie. Trzy. A właśnie, ja to tak zrobię. Ja to tak zrobię. Gram dalej. Ezil, jest bramka. Jest pięknie, jest gol. Ja po prostu przedłużę limit filmów, skoro mam nagrywać gry, które mają mieć piętnaście minut, to jest za przeproszeniem, no już nie powiem co. Ale pewnie się domyślacie. No już nie chcę przeklinać na filmach. I jest Ronaldo trzy jeden. Tak to się robi. Ja tak szybko nie biegam jak w FIFA, ale też właśnie jak jestem sam na sam, jak gram w piłkę, to zawsze po bokach. Zaczekajcie chwilkę. Zaczekajcie chwilę. Lausen Pepe Alonso.
No i kurde, no nie mogę. Po takiej kapitalnej kontrze. I bramka! Brawo! Oczywiście żartuję, jestem trochę zdenerwowany. Q and A, zadawajcie pytania. No kurde, no. Czemu tego nie podał? No, teraz przed chwilą będzie Lego Harry Potter. I na dzisiaj to będzie chyba wszystko. Chyba że sobie jeszcze zagram mecz towarzyski, nagram w Fifie. E, oczywiście trzynaście. trzynaście akurat. Aj, trzy trzy. No ja nie mogę, Ronaldo, nie umiesz biegać. Nie umiesz się przedrzeć przed obronę Getafe, a to jest słaby zespół. Oczywiście bez urazy dla kibiców Getafe. O, ale podanie. No nie, Di Maria gol! Ja już myślałem, że to mi nie wyjdzie. Angel Di Maria. Na pewno nie będzie. Dobra, do jednej godziny przedłużę limit moich filmików na YouTubie.
I właśnie. Di Maria. Przepięknie. P S P się nie wyładowało. Nie powinno się wyładować. E, właśnie. Lecimy dalej. Gramy, gramy, gramy. Madadara, ja nie mogę. Jezus Maria, jest cztery cztery.
Nie wiem, że ty mam ładowanie. Ja kiedy jestem
Jest!
Drzyj się!
Ronaldo pięć cztery. Brawo, brawo, brawo. Po co on edytował ten wpis? A więc... Casillas jest! Perfekcyjny bramkarz, wybijamy tą piłkę. Nie, lecimy z tym koksem. Strzelając jeszcze jedną bramkę. Kończ jest, tak, wygraliśmy ten mecz. Świetnie, świetnie nam poszło. Ile, ile, ile tam jest? dwadzieścia trzy minuty, super. Super. Przy przesyłaniu. Przy przesyłaniu na pewno to przedłużę. A więc to już na tyle. No to wszystko. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.